Vlogmas dzień piąty.
Yes, it's a time of happiness, a time of joy. But now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for that we'll fall in love in this winterland. Could we fall in love in this winterland? Wanna fall in love in this winter wonderland.
Cześć, witam się z Wami już po zajęciach. Rano tam coś Wam nagrałam, jakieś przebitki, ale nie za dużo. Kończyłam już zajęcia na dzisiaj i słuchajcie, przychodzę do Was z dwoma paczkami, które przyszły do mnie wczoraj, ale już ich nie otwierałam, bo nie było tak naprawdę czasu. Pierwsza paczka jest od Sew Me, e, więc otwieram, bo jestem bardzo ciekawa, co się znajduje w środku. Jak wiecie, marka Sew Me to jest marka siostrzana Me and Bags. No i zaraz zobaczymy, co się tutaj znajduje. E, mam pewne podejrzenie. O, chyba sweter. Tak. O Jezus, jaki fajny, mięsisty, gruby sweter. E, wydaje mi się, że widziałam go u Kasi z Love and Great Shoes, bo pokazywała właśnie ten sweter z Sew Me. E, z takim szerszym golfikiem. Można sobie go na przykład wywinąć. O takim grubszym splocie. Bardzo ciepły będzie na pewno. <laughs> Już to widzę i czuję. E, tak, marka Sew Me, także jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to Wam podlinkuję. Fajny, bo nie jest taki bardzo długi. Jest może lekko szerszy, ale powinien się ładnie układać. E, to chyba nie ma rozmiaru. Pewnie jest one size. dwadzieścia pięć procent wełny. No, powiem Wam, że na zimę idealny. Tylko nie wiem, czy w rękawie wejdę w płaszcz, więc bardziej do kurtki może powinnam to założyć. Bo wiecie, w płaszczu jednak te rękawy są węższe i nie zawsze taki gruby sweter da się pod spód założyć, chociaż ten mój płaszcz też ma dużo wełny w składzie, więc nie potrzeba się aż tak grubo pod niego ubierać. I tutaj widzę, że jeszcze dostałam maseczkę, więc fajnie, bo chciałam sobie w ogóle kupić jakąś gładką maseczkę właśnie w takim kształcie.
Bo ja mam jakieś takie zwykłe materiałowe, o takim, wiecie, że one tak się składają jakby i mi się to tak średnio podoba, więc taka, o, <laughs> idealnie. Więc dzisiaj na pewno już ją zabiorę na zakupy ze sobą. Także dziękuję bardzo za przesyłkę. A druga przesyłka jest, słuchajcie, od Bandi. I tutaj jestem bardzo zdziwiona, bo rzadko, chyba raz czy dwa coś od nich dostałam, więc jestem bardzo ciekawa, co tutaj może być. A paczka jest całkiem spora. No, <laughs> widzę róż. To mi się już podoba. <laughs> Co tu mamy? Napis Young Care. O wow, co to? A, balon! <laughs> Serduszko. Misja miłego testowania. <laughs> No dobra, to zobaczmy, co jest w środku. Zapowiada się ciekawie. O, jest pudełko. Mamy też coś słodkiego. O, to trzymało balon. <laughs> Mamy takiego lizaka i paczkę od Bandi. Bardzo ładnie zapakowaną zresztą. Otwieramy pudełko. Co mamy w środku? Promienna cera bez kompleksu. Young Care Glow. Profesjonalne i skuteczne kosmetyki Young Care do pielęgnacji młodej cery. Unikatowe formuły sprawiające, że codzienne dbanie o siebie będzie dodatkową przyjemnością. Okej, czyli coś dla młodszej cery, więc może ktoś, kto mnie ogląda i taką cerę ma, <laughs> to może go to zainteresuje. Mam tutaj trzy produkty. Pierwsze, lemoniada tonizująca do twarzy, dalej peelingujące smoothie do twarzy i jeszcze krem pudding intensywnie nawilżający. Ciekawe. Ja na razie tego nie będę otwierać. Wolę nie otwierać wszystkich produktów naraz, bo ostatnio już trochę nowości otworzyłam, więc to zostawię. Ale bardzo dziękuję Bandi <laughs> za niespodziankę, bo totalnie się nie spodziewałam od Was paczki. E, także bardzo mi miło. I tak, to już tyle, jeżeli chodzi o open box. Ja mam znowu problemy techniczne, bo film się nie chce zapisać, więc pozdrawiam serdecznie. <laughs> A muszę wyjść zaraz z domu i już coraz bliżej siedemnastej, więc mam stresa, także odezwę się do Was, jak już ogarnę sytuację. Dobra, czas otworzyć kalendarz. Dzisiaj piąty. Piąty, piąty, piąty. Tu jest. I co tutaj mamy?
Dzisiaj mamy też nowość. <laughs> Mówiłam, że czasami będzie nowość, czasami ulubieniec. Dzisiaj mamy nowość u mnie, czyli Sensum Mare i jest to delikatna emulsja do demakijażu. Czyli już drugi w sumie produkt z tej kategorii. Fajnie, chętnie przetestuję, bo jak wiecie, te produkty mi się bardzo dobrze sprawdzają, więc jestem ciekawa, bo tego jeszcze nie miałam. Mamy sto pięćdziesiąt mililitrów, olej jojoba, kompleks pięciu alg morskich, woda z lodowca norweskiego. No zapowiada się naprawdę fajnie, także ja to zabieram do łazienki. No dobra, słuchajcie, ja wychodzę z domu, film się przesyła po raz drugi, jest już osiemnasta za dwie minuty, więc film pewnie będzie o dwudziestej, no ale <laughs> ja nie wiem, co się wydarzyło <laughs> dzisiaj znowu. Człowiek chce dobrze i film tak naprawdę miałam zmontowany. Przesłałam go chyba o czternastej trzydzieści albo o piętnastej. Okazało się, że coś się rozjechało w tym filmie, napisy i tak dalej, więc musiałam robić go od nowa, kiedy on już był tak naprawdę gotowy do publikacji na siedemnastą. No i teraz nie chciał się zapisać, a jak w końcu się udało, no to muszę teraz przesłać go jeszcze raz. Więc to jest po prostu pech. <laughs> Bo tak naprawdę film był zmontowany już rano, tylko musiałam go sprawdzić, no ale mogłam to zrobić dopiero po zajęciach, mm, więc i tak by to nie wyszło szybciej. Nie wiem, chyba będę musiała po prostu zapisywać film dzień wcześniej, czyli wieczorem, sprawdzać rano i przysyłać od razu, żeby mieć pewność, że on gdzieś tam do piętnastej jest już wgrany na YouTube'a, bo no wiadomo, że różnie bywa i wczoraj na przykład już wieczorem nie zdążyłam, bo musiałam się szybciej położyć, a wstałam na ósmą na zajęcia i też nie miałam chwili, żeby zerknąć tak naprawdę, bo yy, liczyłam jakieś zadania z matmy, więc mogłam usiąść dopiero do filmów po zajęciach, a skończyłam je przed piętnastą. No niestety, czasami tak bywa. Bardzo chciałam, żeby był punktualnie, ale się, się nie udało. Ale najgorsze jest to, że film się przesyła siedem minut, bo pokazuje mi się, że już zostało pięć, a dwie minuty temu zaczęło się przesyłać, a przetwarzanie trwa ponad godzinę, półtorej, czasami dwie podczas vlogmasu. E, bardzo długo. Wydaje mi się, że YouTube nie nadąża tych wszystkich filmów ładować, tak dużo ludzi je wstawia, bo zwykle to w pół godziny film mi się przetwarzał na YouTubie, tak wiecie, w ciągu roku. E, nigdy nie było aż tak długo. Zawsze to trwało dłużej niż przesyłanie, ale nie aż tak długo. Więc chyba będę musiała po prostu jednak mniej spać <laughs> i dłużej siedzieć wieczorem nad montażem, żeby mieć spokój, że, że to jednak wejdzie tak, jak ja bym chciała. A teraz dobra, lecimy, bo miałam właśnie dzisiaj pojechać kupić Kubie prezent. No i miałam wyjść właśnie, jak się vlog wstawi, a tutaj jeszcze praca w toku. <laughs> Postaram się to załatwić jak najszybciej i wrócić i mam nadzieję, że do tego czasu już on się przetworzy. No i zobaczymy, czy uda mi się dorwać to, co chciałam kupić.
Dobra, słuchajcie, ja wróciłam na chwilę do domu, bo mi się pokazało, że film się przetworzył, więc szybko tam dodałam niektóre rzeczy, których nie da się zbytnio zrobić przez telefon i wam opublikowałam, także wleciał o dziewiętnastej. A teraz lecę dalej. Myślałam, że zdążę wszystko załatwić, wrócić i wstawić, ale stwierdziłam, dobra, wy już oglądajcie, <laughs> a ja pojadę sobie za chwilę dalej, także wychodzę dalej, no i odezwę się do was już, jak wrócę do domu, bo jakoś tak dzisiaj chaotycznie. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja już wróciłam, ale muszę to ogarnąć, bo mam godzinę, zanim Kuba przyjedzie, także akurat, bo jest dwudziesta, więc będzie na dziewiątą jakoś. E, także tak, muszę posprzątać te paczki, bo nie było nawet kiedy, od razu usiadłam do komputera i te kosmetyki wynieść. No i fajnie by było jeszcze się przebrać i poprawić make-up, bo oczywiście od maseczki <laughs> już mi zeszło. E, więc tak, najpierw może tutaj posprzątam, a potem się przebiorę i na końcu zapakuję prezent, albo nie, może... No w sumie dobra, na końcu zapakuję prezenty, bo to mnie zmotywuje, żeby się szybko ubrać. <laughs> E, bo wiecie, tak to to bym sobie wybierała i wybierała, chociaż za bardzo nie ma w czym. Muszę sobie też kupić jakąś sukienkę w ogóle na, na Wigilię, na święta, bo szczerze mówiąc nie mam nic fajnego. Dajcie znać, czy gdzieś widzieliście jakieś fajne sukienki, bo tak jak patrzę po stronach, to nie mogę nic ciekawego znaleźć. To prezenty pokażę Wam już, jak się przebiorę, a ja się tutaj zabieram za małe porządki. Dzisiaj ogólnie jest taka świąteczna randka, jak my to mówimy. <laughs> W sensie będziemy oglądać świąteczny film. No i raz na jakiś czas tak sobie robimy takie, wiecie, żeby się fajniej ubrać, bo ciągle się chodzi w tych bluzach po domu, w leginsach, w dresach. No bo tak jest wygodnie, ale nie ma teraz za bardzo gdzie się ładnie ubrać, więc fajnie jest sobie zrobić samemu taką okazję. I dzisiaj w końcu zamawiamy pizzę z pizzerii, która się otworzyła jakiś czas temu tutaj niedaleko, więc w końcu będzie mógł jej <laughs> spróbować. Ja jadłam przed wylotem do Lizbony, a tak to nie pamiętam, kiedy ostatnio zamawiałam w ogóle skądś pizzę, także fajnie będzie zjeść. Także dzisiaj będzie takie jedzonko, nie będziemy stać w garach i gotować, <laughs> tylko jedzenie przyjdzie samo, znaczy trzeba po nie podejść. Ale to jest taka pizza włoska, więc nie będzie źle.
No dobra, czas zapakować prezenty. Wyjęłam tutaj papiery do pakowania, także już Wam pokazuję, co kupiłam. <laughs> No dobra, jestem. Włosy muszę jeszcze rozczesać. E, dobra. Jeżeli chodzi o prezenty, to ja wiedziałam, że chcę Kubie coś kupić z Nowym Jorkiem, bo Kuba uwielbia wszystko, co jest związane z Nowym Jorkiem. Był też w Nowym Jorku, więc stwierdziłam, że to będzie fajny taki motyw przewodni. E, pierwsza rzecz to jest coś, o czym ostatnio rozmawialiśmy i tak stwierdziłam, jak zobaczyłam to na stronie, że kurczę, w sumie to jest fajny pomysł. E, I to są puzzle, ale właśnie z motywem Nowego Jorku. E, były różne tam do wyboru, ale postanowiłam wybrać to. Pewnie nie będzie łatwo, <laughs> bo jest tutaj bardzo dużo podobnych e, małych elementów, ale stwierdziłam, że jest to fajny pomysł, może nawet razem ułożymy. E, także to jeżeli chodzi <laughs> o jedną rzecz. Druga rzecz, też z Nowym Jorkiem, taka już trochę bardziej praktyczna. E, to znalazłam taki kalendarz, to jest kalendarz ścienny. Stwierdziłam, że będzie to fajny dodatek, a też są tutaj zdjęcia Nowego Jorku na każdy miesiąc, więc myślę, że fajne. Nie wiem, mi się tak wydaje. <laughs> W każdym razie też jest Nowy Jork i to tyle, jeżeli chodzi o motyw Nowego Jorku. Kolejna rzecz to jest taki w sumie trochę śmieszny prezent, bo jest z motywem piernika, a Kuba ma taką koszulkę z piernikami, z takimi ciastkami. No i czasami tak sobie żartujemy, ciasteczko, ciasteczko. No i tu jest jeszcze napis dieta po świętach, więc to bardzo pasuje. Jest takim troszeczkę inside joke'iem, można powiedzieć. Więc tutaj mamy taki breloczek i kubek właśnie dieta po świętach. A ostatnia rzecz to są dwa <laughs> bryloczki. Trochę tego nie przemyślałam, bo tutaj też jest breloczek, ale tutaj bardziej chodzi o tego ciastka. Um, ale to jest coś, o czym ja kiedyś Kubie powiedziałam, albo podesłałam mu zdjęcie i się z tego troszeczkę śmiałam. E, a Kuba mówił, że trzeba było kupić. <laughs> I jest to, słuchajcie, zestaw breloczków Piękna i Bestia. E, kupiłam to w Empiku. I to już jest jakby tak trochę poza tym prezentem, jako taki śmieszny akcent, bo nie wiem, ile razy to widziałam w sklepie, to zawsze mi się chciało śmiać i mówię, kurczę, może jednak faktycznie powinnam to kupić. Także wzięłam taki zestaw breloczków jako taki dodatek. Więc ogólnie motyw jest Nowego Jorku. Wzięłam puzzle, może razem ułożymy, bo właśnie ostatnio rozmawialiśmy o tym, żeby ułożyć jakieś puzzle. No a ten kalendarz myślę, że jako taki fajny, mm, wiecie, dodatek, żeby wisiało gdzieś i, i takie zdjęcia, myślę, że myślę, że całkiem spoko. Zwłaszcza, że z tego co widzę, te zdjęcia są całkiem fajne. Także to są moje prezenty. <laughs> Mi się najbardziej chyba podobają puzzle i chętnie bym je ułożyła i yy, ten motyw ciastka i ten kubek dieta po świętach. No ale zobaczymy, jak mu się spodoba, bo wiecie, Mikołajki to jest tak, nie wiadomo co kupić, więc chciałam właśnie coś, co mm, mu się spodoba przynajmniej motywem, <laughs> czyli Nowy Jork.
Także zobaczymy. Ja idę to zapakować i za chwilę muszę iść po tą pizzę. No i Kuba będzie też już niedługo, także powinnam już to mieć zapakowane.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline.
No dobra, prezenty zapakowane. Myślę, że całkiem nieźle. Zajęło mi to z dziesięć minut. W taki papier, co był tutaj, w tych atrapach. E, I jeden inny, bo ten już się skończył. To jest papier z Ikea, jakby kogoś interesowało i bardzo fajnie się w ogóle go pakuje, bo jest taki idealny, nie jest za sztywny. O, niektóre, wiecie, są takie strasznie sztywne papiery. No, więc prezenty czekają, a ja lecę już po pizzę, bo no, poprosiłam, żeby była na dziewiątą, a jest dziewiąta. No dobra, udało się, mam pizzę, także wracam i włożę ją jeszcze do piekarnika, żeby za szybko nie wystygła i żeby była dalej taka gorąca. Pizza time.
Stawiam, że to, bo tego tu nie było.
Dobra, ale musisz otworzyć to w kolejności, więc w sumie to... <laughs> W sumie to tak bez sensu trochę, no ale dobra. <laughs> Ja ci będę dawać w kolejności.
Jezu, ile tego?
Ale to ma sens, zobaczysz, to ma wszystko sens. Dobra, w sumie najpierw otwórz to. <laughs> Nie mogę się zdecydować. Pamiętaj, jak ci się nie spodoba, to i tak się uśmiechaj. Dobra, no to możesz rozerwać, nie?
No jak? Na przyszły rok będzie.
Normalnie! Nie, już nie będzie.
No żartuję.
<laughs> Znaczy mi się podoba, czy...
No a jak? New York.
Czy... <laughs> Nie wiem, jak to się stało.
<laughs> Co? Nie wiesz, jak to się stało.
Że ta cera tam została.
Nie zwróciłem uwagi. No, sobie porównam, czy moje są też takie ładne.
Ale nie pokazałeś mi żadnych.
Zdjęcia. Jak to? Nie?
Teraz możesz otworzyć to. A chyba są fajne zdjęcia, te jak tak patrzyłam, to wydają się takie spoko.
To puzzle też z Nowego Jorku? <laughs>
No a z czego miały być, przepraszam, z Londynu?
No tak.
To byś powiedział, e, nie z Nowego Jorku.
No. Ale układasz ze mną?
No mogę, ale wydaje mi się, że nie będą takie łatwe. Tutaj jest dużo takich...
Damy radę. Ja pamiętam te uliczki na pamięć.
To... Na pamięć, cały Nowy Jork.
Mhm.
Jak się nazywa ta ulica?
Pewnie Piąta Aleja, obstawiam.
O! Następne może być to. To jest takie śmiechowe. Wydaje mi się, że zajarzysz, o co chodzi, ale nie wiem.
No, jakie ciężkie.
W sensie jeden element tam jest taki, który mi się od razu skojarzył, a drugi jest po prostu w zestawie, <laughs> więc...
Z? Z czym ci się skojarzył?
Z tobą.
Ze mną?
W sumie drugi też, ale... Dobra, rozrywaj.
Nie. Mm, kubeczek.
I ciastek.
No i ciastek. Jeszcze dieta.
No właśnie tak mówię, kurczę, nie dość, że ciastek, to jeszcze dieta, e, po świętach.
<laughs> Mnie dieta nie dotyczy. W końcu sobie wymienię breloczek do kluczy.
A to jest taki ugryziony ciastek.
No.
No to mi się to od razu skojarzyło w ogóle z tą koszulką twoją.
Mhm.
Mówię, a ciastek biorę.
Jeszcze?
To jest takie poza tym po prostu to kupiłam, bo w sumie mówię, <laughs> żebym to kupiła. I mówię, biorę to.
Ogrzewacz?
Nie. Ale to też mam, mogę ci dać. <laughs> Chyba kiedyś wysłałam zdjęcie, to się śmiałam.
Że?
Albo ci mówiłam, nie wiem. Więc to jest takie śmieszne.
A.
<laughs> Więc teraz musisz sobie wybrać breloczek. Albo dwa założyć. Nie.
Ja dziękuję.
Fajny jest ten ciastek. W sumie ja chyba też sobie to kupię. <laughs> Nie, ja już mam za dużo breloczków.
Za dużo tego.
Nie, nie za dużo.
Za dużo.
Dlaczego? No ale to są takie małe rzeczy. No to jest takie małe, to tak powiesisz sobie. No, z kubeczka można korzystać, ale też pewnie tylko w święta. Więc w sumie prezentem to są puzzle i, i to.
Mhm.
A to, to są takie dodatki.
Mhm. Okej.
The end. Więcej nie mam. Nie widzę. Jest. O, gdzie jest misiek? <laughs> Już widzę to spojrzenie. Dobrze, mam nadzieję jeszcze jeden prezent. Proszę.
No.
Said she can handle it, Teddy. I've always believed in you, Kate.
I've always believed in you. I might
Hej, wczoraj już nie zakończyłam vloga, ale też musiałam się położyć spać, bo na ósmą dzisiaj znowu miałam zajęcia online. A średnio się w sumie wyspałam, bo budziłam się co godzinę w nocy, nie wiem, o co chodziło. A siódma trzydzieści miałam budzik, więc trochę słabo. <laughs> Ale dałam radę. Zajęcia jeszcze trwają, ale przyszłam właśnie zakończyć tego vloga i powiedzieć Wam o kolejnych nagrodach dla Was. Tym razem razem ze Strongpoint zorganizowaliśmy dla Was konkurs. Będzie on na Instagramie i zaczyna się w momencie publikacji tego filmu. Potrwa do środy do końca dnia i w czwartek y, ogłosimy zwycięzców. Informacja na pewno pojawi się pod postem na Instagramie, ale też y, osoby, które wygrają, dostaną wiadomość prywatną. Jeśli chodzi o nagrody, to wygrają cztery osoby i każda z tych osób wygra zestaw y, właśnie od Stronga. Y, górę i dół. Będziecie mogli sobie wybrać kolor, rozmiar, także spokojnie będzie to totalnie dostosowane do Was. A jeśli chcecie wziąć udział, to zapraszam właśnie na Instagrama. Tam możecie odpowiedzieć na pytanie konkursowe pod postem, który właśnie się pojawił. No i co? To by było chyba w sumie tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. Wczoraj chyba Wam nagrałam, że oglądaliśmy jeszcze film. To było Christmas Chronicles? Tak, w sumie fajny jest ten film. Tak teraz patrzę, że mam, mam tutaj właśnie ten breloczek, bo y, zawiesił sobie Kuba swój na kluczykach właśnie do samochodu, bo stwierdził, że <laughs> bestią będzie e, samochód. E, także ja też zaczepiłam do swojego. Z tego co widziałam, już piję kawę w nowym kubku, więc fajnie. E, a puzzle zostawił i ułożymy któregoś dnia razem, także może Wam e, coś nagram. Zobaczymy, ile uda nam się ułożyć i ile nam to zajmie. Kalendarzem też trafiłam, bo właśnie <laughs> Kuba mówił, że mają w mieszkaniu kalendarz w ogóle chyba nawet nie sprzed roku, tylko jeszcze jakiś inny poprzedni rok. Także idealnie się nada, więc w sumie fajnie, że, że z tym trafiłam. A ja dzisiaj zabiorę się z kolei za mój prezent, czyli za książkę właśnie Rafała Paczesia. Chętnie poczytam, więc może po zajęciach uda mi się usiąść i trochę poczytać. A Wy napiszcie mi w komentarzach, co Wam dzisiaj przyniósł Mikołaj. Jestem ciekawa, bo w sumie jak nagrywam to zakończenie, to jest ten sam dzień, kiedy Wy to oglądacie, więc jestem ciekawa, co dostaliście na Mikołajki. Dajcie znać. Może jakieś pomysły, wiecie, z tego wyjdą też na święta i ktoś skorzysta jako pomysł na prezent dla kogoś. I tak słuchajcie, ja dzisiaj nagrywam kolejnego vloga. Zobaczę, ile mi się uda dzisiaj nagrać, bo mam zajęcia aż do dziewiątej wieczorem. Także od ósmej do dwudziestej pierwszej. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę. E, subskrybujcie, zapraszam Was właśnie na Instagrama, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie. No i co, mam nadzieję, że widzimy się jutro albo już niedługo. Także do zobaczenia, buziaki, pa!
This winterland, could we fall in love in this winterland? Wanna fall in love in this winter wonderland.